Witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Strojniak, jak zawsze obiektywnie. Szanowni Państwo, Herr Ruda Wrona wymyślił ostatnio stwierdzenie, że to niedopuszczalne, żeby Polacy decydowali poprzez referenda. Szanowni Państwo, jak jesteśmy traktowani i wy kogo wy wybieracie? Jeżeli taka Ruda Wrona wam będzie mówiła, że nie ma mowy o referendach, a my tutaj walczymy o to, żeby Polacy mieli coś do powiedzenia, zarówno w swoim kraju, jak i na forum międzynarodowym, to do czego wy prowadzicie, jeżeli wybieracie takich malowańców? Jednocześnie mówi, że Unia Europejska stwierdziła, że już jest przywrócona praworządność w naszym kraju. Jaka praworządność, jeżeli łamie się podstawowe zasady człowieka i prawa decydowania, a w Konstytucji jest napisane, to jest chyba artykuł 8, tak, że Polacy sprawują tą władzę. Tak? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ale praworządność została podobno przywrócona. A jakaś ustawa została w związku z tym znowelizowana, ustanowiona, cokolwiek? Bzdura totalna. Nic się nie zmieniło. Żadnej ustawy nie ma, na pewno nie na temat tego, co się burzyli, że sędziowie nie mają... O co chodzi? A prawda jest taka, że co zrobili? Usunęli strategiczne inwestycje, które były być może do zrealizowania. Mówimy to o CPK i mówimy tutaj o elektrowni jądrowej, która podobno ma i podobno jest konieczna do zrealizowania w celu zabezpieczenia nas energetycznego. Czyli co? Praworządność to jest uzależnianie Polaków od wszystkich zewnętrznych wpływów, a my nie będziemy mieć do powiedzenia? Zastanówcie się przy następnym głosowaniu 9 czerwca. Możecie zagłosować na mnie. Będę kandydatem z normalnego kraju, bo ja normalny kraj to jest to, czego pragnę, czego kocham, co kocham, żeby Polska była normalnym krajem. Normalny kraj. Jestem kandydatem numer 5. W Wielkopolsce. Do zobaczenia. Żadnych więcej uzurpatorów. Żadna ruda wrona nas nie pokona.